O, idzie Helgen Jew. To koniec. O. O.
To była najdoskonalsza inscenizacja teatru absurdu, jaką miałem okazję widzieć.
O, dziękuję panu. Wie pan, to było wielkie olśnienie, inspiracja, dotknięcie muzy, cała sztuka.
Kochani, uznajemy tajemnicę za rozwiązaną.
<laughs> No tak, a ja bym chciał już skończyć sprzątanie, żeby wreszcie iść to uczcić do chatki małża.
Do chatki małża.
Co to znowu jest?
Dziwne. Kto go tam włożył?
<laughs> A ja wcale nie muszę tego wiedzieć.
A?
Jesteście w niebezpieczeństwie. Historia kryształowego zdroju to kłamstwo. Osioł wcale nie chciał ratować miasta, ale je zniszczyć. We Fraternitas Mysterium było nas czterech i osioł. To była grupa mnichów rozwiązujących zagadki. Spotkaliśmy konkwistadora. Opowiedział nam historię wielkiego zła, a potem jego umysł zmąciło szaleństwo. Wtedy zniknął w mrokach nocy. Zostawił za sobą dwa przedziwne fragmenty dysku. Nas także ogarnęła obsesja na ich punkcie. Zrozumieliśmy, że to była robota złego. Próbowaliśmy zniszczyć te kawałki, by wyrwać siebie i miasto spod władzy złego, ale zły nam nie pozwalał. To on zmanipulował osła. Porto zapragnął zniszczyć miasto. Przegnaliśmy go na mokradła z aligatorami poza miastem. Gady szybko pożarły osła, jednak udało mi się odzyskać ten kawałek, który zabrał. Ten drugi szczęśliwie pochłonęły wody oceanu, gdy kryształowy zdrój zatonął w odmętach. A zatem ja musiałem ukryć ostatni fragment. Strzeżcie się. Nibiru nadchodzi. To wszystko już się zdarzyło. Zaczyna się od zwierzęcia. Zawsze od zwierzęcia. Oto przesłanie od aligatorów. Ten pies zginie.
Ten pies zginie? Czy ten duch mówił o mnie?